Siemaneczko dla oglądających, jest sobota, godzina 6:30. Zapraszamy na filmik. Nowy Dwór Mazowiecki, Budapeszty. Jaka cena jaśniaczków?
Wszystkie po 3 dyszki.
Po 3 dyszki. Po 3 dyszki. A we szwance?
Które? To Rumuny to.
Żółte? To są Rumuny wszystkie? W koronach?
No. Korona.
Jaka cena tych Rumunów?
120 zł.
Sztuka czy para? Ja mam trochę inne w koronach, z grubymi dziobami. Coś tu zobaczymy. Ile te żółte widynki? Ile żółte widynki?
Po 4 dyszki.
Para czy sztuka?
No to są oba samce.
A, dwa samce to sztuka, nie?
Sztuka.
A te łapciate winerki?
Po 5 dych.
Ładne, przyjemne, nie?
No.
Gania pan?
Nie rozpuszczam, na luzie chodzą.
Nie chce się pan ustać ze szmatą.
Nie ma z kim ganiać.
Tak? Chociaż popatrzeć, nie? To i dobrze.
Dlatego może tam rezerwacji. Chcę się tylko zorientować w temacie.
Tu cisza, nie ma nikogo. Tu jest gołębnik. Co to jest za pocztowy? Ładny jakiś. Ile te berliny?
8 dych, para.
Para?
Z tego roku.
8 dych parka.
W jakiej cenie?
Cała para winerków. Powiem Państwu, że taki jest rynek w miarę. Kupiłem coś tam dla kolegi. Para, para, para. O. Ładne pocztowe.
Ile tego?
Ile takie pocztowe, proszę pana? No na przykład z tych.
Po 7 dyszek.
Gorące, elegancki.
Ja nie lubię takich kurwa wysokiej.
Ile te widyny żółte? Stówkę? O, się przeciągnął, nie?
Ty no jest, no
Widać zdrowie, nie?
jak to się mówi, jeden lubi córkę, drugi teściową. A, teściowa już jest wywalona na obydwa boki.
Ja się nie odzywam, bo żona będzie oglądała.
To sami. To są wszystkie łapane, wiesz, wyklepane.
Ile te białe jaśniaczki?
Po dwie dychy.
Gonione?
Tak.
Po ile białe ogony?
Biały, a są to brędziaty.
Ile?
Samczyk samica. 6 dych za to.
I 6 dych za parkę?
Takiego będzie lękle.
Kolega Wojtuś dzwoni.
Bo dlatego to wziął całą parę, bo była dwie pary, dla jego ojca dałem 3 lata temu 500 zł. Ja wziął ten bum do tych par.
Dereszki.
A te? Wszystkie razem mówię. To te
Po ile sztuka?
50.
Na hurcie?
W hurcie, w hurcie.
A na sztuki?
Zależy który, 7 dych, 8 dych.
50 zł na hurcie. Na sztuki drożej.
Jest na szarym i na 11. Ta jest
80. Tam dla kolegi kupiłem bociany. A tu jakie weszwalce. Ile te weszwalce czerwone? A nie słyszał pan, ile mówił? Stówę? A dzioby mają czarne. Słabe takie. Mulebansy chyba. Ładne. Po ile jaśniaki?
Po stówce.
Po stówce? To umrzyńskie, nie? Gonione?
Te nie, nie ganiamy. Wypuszczane, ale nie ganiamy.
A wyszło ci coś z białym ogonem? Nie krzyżowałeś?
Koroniaty.
Koriaty?
Wyszedł, ale z białym jeszcze nie.
Mi wylot wyszedł.
Znaczy mi był kiedyś, to mi się wydawało, że nam na jedno pióro, ale zdech młody, nie?
Nie, to wychodzi mi. Po jednej parze.
No 3 lata je trzymam, to jeszcze nie dało nic na białym.
Ale ja tak ostrze same sparzyłem i to trafiło się, nie? Dzisiaj ją sprzedałem, dzieciaka sprzedałem, młodego.
Ej, dobra.
Ile takie garłaczki? Stówka? Sztuka? Ładne, nie? A te obok też? Eleganckie.
Ile taki widynek? Samczyk? 250 zł.
Na razie swoich nie, bo tam będę w domu, na razie nie wywożę. Nie chcę mi się stać, tak rano wiesz, tak zimno.
Ja, tak przyjedzie człowieka to.
Ile te siwki, proszę pana?
Stówkę.
Za parę czy za sztukę?
Za parę, za tą parę.
Za tą parę stówkę? Co to za rasa?
Co?
Co to za rasa?
Ja tam nie wiem, oni się inaczej nazywają, ja tam na nich mówię, siweczki tam.
Blejki?
Blejki jakoś tak się mówią, ale ja tam siweczek i siweczek.
Tu są dobre. Gonione.
O, jakiś youtuber nagrywał przede mną. Ogień, ogień. Panowie, targowisko miejskie tak wygląda. Cześć kolego, uszanowany. Później przyjdę. Jak tam teraz w Polsku? Słabo? Czy jest się ruszyło? Lepsze, nie?
No to co tam, to od pogody jest uzależnione, nie?
Od koleżki biorę zawsze karby. Ile taki bocian siwy?
Ta para 150.
150 cała para. Ona jest groszka?
Ona nie, ona
Ona siwa?
siwa.
A on sam jest groszek.
No puszczę jeszcze.
Ja.
O, ładne to i zdjęcie od razu mają.
Nie, eleganckie. Ile te weszwance?
Dwie paczki.
200? 200 zł. Co to para czy nie?
Para panista.
Z tego roku czy stare?
On jest z tamtego roku, ona z tego, z lutego.
200 zł para. A czarne? To bociany już.
Piany.
Po ile?
Po dwie dychy.
Co tu jest?
To są, tu jest, będzie samica, a te będą dwa samczyki. No wszystko młode z tego roku.
Tamto młodsze, nie?
Tak, tamto młode.
Właśnie tego takiego kupiłem.
Cześć kolego.
Syna ma wziąć.
No tak. No panie, to panie, dzieci to drugie, trzecie pokolenie.
Twoje?
Tak, moje.
Asy?
Asy. Z pierwszej klasy.
Pierwszej klasy. Jeździsz? Tydzień temu jak to było?
No tak w miarę.
Teraz chyba lepiej, czy nie?
Dzisiaj powiem ci chyba mniej, bo wystraszyli się pogody.
Ta? Wystrasz. O, siema gangster. Ty to jesteś mafioza, nie? Sprzedałeś coś? Słabo?
Słabo.
Słabo. Tu szef mówi, że słabo. Gonisz trochę? Widzę, że ty to gonisz, nie?
Trochę tak gonię, ale trochę.
Co? A masz do kogo tam dogonić?
Nie, tam bardzo nie ma.
Nie masz? To niedobrze, tak jak ja, nie mam do kogo. Dobra.
Są dwa młodziaki te żółte mule ma.
11 sztuk za 350 zł. Tak powinno być wszędzie, nie? Elegancko.
Ten, a te orliki?
Dawno nie byłem.
To zobaczysz film.
Nie są.
Jaśniaki. 11 sztuk, 350 zł. 11 sztuk.
Jaka cena?
Które?
No
60-70 zł szymle, tamta para 150.
Dobra, pozdrawiamy. Do zobaczenia w następnych filmach.